No siemanko, uszanowanko, z tej strony Łukasz and welcome back to Yes Your Grace dwa Snowfall. Moi drodzy, powrócimy sobie po raz kolejny do naszego Eryczka, króla Eryczka, czyli mnie, najlepszego króla w średniowieczu. E, moi drodzy, zaczynamy tydzień numer pięć, chapteru numer jeden. Naszym celem jest zgromadzić aż dziesięć ton wapienia, żeby odbudować po raz kolejny mury. Nie wiem, jak ja mam się do tego przygotować. Troszkę zgromadziłem golda, troszkę zgromadziłem e, zasobów, także mam nadzieję, że w przeciągu tych dwóch jeszcze tygodni mi się to wszystko uda ogarnąć. Jeżeli tak, to będę z Ciebie zadowolony. Muszę też pamiętać o tym zagrożeniu w postaci tego Lorda Kawki, który się zbliża do mnie nieuchronnie. Muszę wyczekiwać e, pomocy Lorda Jakuba, także moi drodzy, zobaczymy, co mnie ten tydzień przyniesie w dniu dzisiejszym. Jeżeli lubicie serię i lubicie grę Yes Your Grace dwa, zostawcie łapkę, a ja przechodzę do rozgrywki, moi drodzy. Jesteśmy w tygodniu piątym, zaczniemy tradycyjnie po raz kolejny, rozprawiamy się z petentami. Wasza wysokość, panie, istotnie zły omen nawiedził naszą wieś.
Anafela
Najpierw rozległo się okropne warczenie, jakby rozdzierało było same niebo.
Tekufa
Potem nasze bydło zaczęło znikać w tajemniczych okolicznościach. Wszyscy tu zaczęli głodować i chorować.
Tawa insonna
Mówią, że zła bestia osiedliła się w potężnym dębie. Zaprawdę nawiedzona to sprawa i nie chcemy mieć z nią nic do czynienia.
Una fokana
Błagam, wasza wysokość, opuśćcie to miejsce. Jeśli upieracie się zbadać potężny dąb, cóż, możemy pokazać wam drogę, ale boimy się dalszych klątw tej bestii.
Ana uta wa insonna
Nie moglibyście może odstąpić trochę żywności lub leków? Nawet jakieś inne zasoby byłyby mile widziane. O Jezus Maria. Chłop z wioski Stachu, jedzenie, choroba. Nie wiem, czy mam mu od, od, odmawiać, czy nie, ale myślę, że trzeba mu pomóc, yy, chociaż troszkę. Mogę dać mu gulasz i mogę mu dać... Nie, nie mogę mu dać. Yy, len, metal, choro, chorobę muszę mieć. Co to jest? Yy, damy może to i damy jednego Olega. Nie, dobra. Yy, damy jednego Olega i jedno wino. Len mogę dać? Nie, tego nie mogę dać. Yy, drugie wino. Dobra, okej. Let's go. Dobrze zrobiłem? Czy nie? Dobrze, aż czterdzieści poszło, super.
Kufa
Dziękuję, wasza wysokość, to będzie dla nas korzystne.
Suna fun.
Każcie swym ludziom kierować się na północ od wsi. Znajdą tam znaki na drzewach, które szybko doprowadzą ich do dębu. Ok, czyli będę mógł się dostać tam, gdzie wcześniej, w poprzednim tygodniu nie mogłem się dostać. How nice, how nice. I znowu nasza żona coś od nas potrzebuje.
Nala.
Co tym razem, kochanie? Kochanie? Byłam w odwiedzinach u mojego starego przyjaciela, Rolda Tomila. Znowu ten Tomil się pojawił w poprzednim odcinku.
Samanama.
Zadaję się szemranymi towarzystwem ostatnimi czasy, ale udało mi się wywrzeć na nim presję.
Czy to znaczy, że udało ci się znaleźć nasiona maku?
Vuvuanana.
Tak, Tomil je dla mnie przywiezie. Jak tylko tu będą, możemy posłać po nadwornego medyka.
Mopa.
Nie tylko to, udało mi się też zrobić coś w sprawie myta na wysokim moście.
Takana.
O! Mamy fajną żonkę, która nam e, pomogła. Lord Tamil uznał, że to dobry pomysł, by sobie to robić, wysyłając swoich bandytów, by patrolowali wysoki most.
Niona.
Przekonałam go, żeby porzucił ten pomysł.
Ababon.
O, Aurello, nie zasługuje na ciebie.
Ah.
No, każdy facet chyba tak mówi. Cóż za ulga, że problem księcia jest prawie rozwiązany, ale tylko prawie.
Aton.
Dziękuję ci, kochanie.
Ana.
Cieszę się, że mogłam pomóc. No dobra, how nice, how nice. Dobra, wapień dostaliśmy nawet, czyli mamy już cztery, zostało nam sześć. Dobra, pogadajmy teraz z tą. W naszej okolicy grasuje potwór.
Ulaga.
Przedarł się przez naszą wieś, zostawiając za sobą krew i ciała.
Uva.
Niektórzy mówią, że to wielki, złoty niedźwiedź.
Ubaka.
Niektórzy mówią, że to olbrzymi kot.
Kana uva.
Niektórzy wierzą, że to zezłoszczone bóstwo. Ale tylu ludzi zostało pogryzionych.
Bayo.
Czekaj, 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 spokojnie. To nie był może lew?
Ibai.
Zaintrygowała mnie. W którą stronę się oddalił, wiesz może?
Wangan.
Co to lew? Nie, uciekł już dawno temu.
Akal.
Uciekł do lasu, ale musimy odbudować bramę i wyleczyć rannych.
Laga.
Błagam, pomóżcie, wasza wysokość. Yy, no okej, jasne, jak najbardziej. Tutaj e, mamy porażkę. No kurka wodna, dużo tego. A mamy jeszcze e, raz dwóch typiarzy. E, nie, tego nie mogę dać nawet, a Oleg mi starczy. Mogę dostać prezent, ale nie chcę tego robić. Także czekajcie, wino mogę dać jeszcze jedno. I dru... Nie, nie mogę dać, czyli nie będę tak miał, tak czy siak miał prezentu, ale raz mogę Olega wysłać. Także... A tutaj, aha, obóz kwiaty. Tutaj miałem jeszcze ten chyba, nie? Jak to się mówi, młotek miałem czy nie? Nie, nie miałem młotka. Myślałem, że miałem młotek. Dobra, nieważne, potwierdź. Dobra, ile dostałem? czterdzieści? trzydzieści. Dobra, dobrobyt się szybko odgarnia.
Ubayo.
Mam nadzieję, że to ci pomoże. Nie wierzymy w plotki.
Uva.
Wiecie, te plotki, że to wy wypuściliście na nas te potwory.
Obaka.
Dziękuję, wasza wysokość. Nie wiem, jakbyśmy sobie poradzili bez pomocy. Dobra, ogarnięta typiara, jeszcze zostało dwóch, a mamy mało, że tak powiem, zasobów. Dobra, a ty, panie kolego, co chcesz?
But they
E, wasza wysokość, moje konie zostały przeklęte.
and evil.
W zeszłym tygodniu padły dwie klacze, a teraz jeszcze ogier.
Oi buddy.
Wszystkie trzy przybyły do mnie całkiem zdrowe, a potem po prostu padły. To musi być wina tego Casimira, on zawsze miał ze mną jakiś problem.
Badu oi. Oi oi oi.
Ten zazdrosny szczur rzucił klątwę na moje stajnie. To jedynie wyjaśnienie, wasza wysokość.
But they what?
Jestem uczciwym człowiekiem. Otaczam dobrą opieką konie, które do mnie trafiają i traktuję je jak swoje.
Oi they.
Ale co z tego, gdy nie jestem w stanie utrzymać zwierząt przy życiu?
Badu oi.
<laughs> Musi być jakiś sposób na odwrócenie klątwy.
What they what?
Błagam, wasza wysokość, zanim stracę kolejnego kunia. Dobra, po pomóżmy mu.
E, chyba mi się wydaje, że nie jesteśmy w stanie mu pomóc, bo potrzebujemy bardzo dużej ilości zasobów, a ten mi nie pomoże. E, przeklęta stajnia. Boże święty, to ja bym musiał mieć naprawdę tego e, bardzo dużo, a nic tutaj mi e, nie pasuje, nic nie mogę użyć, także no nie jestem chyba w stanie e, mu pomóc niestety.
Bawa.
Happiness mi spadło, zostało mi piętnaście.
Dadabiwa.
Yy, dobra, okej. Okay. No, przykro mi, no, no nie miałem tylu zasobów, a tobie może mi się uda pomóc?
Hinawa.
E, wasza wysokość, możliwe, że już o mnie słyszeliście.
Ego.
Jestem jasnowidzką, o Boże, nie. Której nie wiedzieliście, że potrzebujecie, słynną dzięki precyzji moich przepowiedni.
Abode.
Moja praca jest bez zarzutu, a kosztować was będzie jedynie okruszki.
Order A.
Zazwyczaj wysyłam mojego praktykanta, gołębia Taubulusa, by mi pomógł, ale ten zaginął.
Division.
Trochę jedzenia może zainspirować moje wizje, chyba że bylibyście skłonni pomóc mi zdobyć nowego gołębia prognozowczego. Wygląda na to, że potrzebujesz mojej pomocy. No boję się, że mi e, szczęście spadnie i będzie koniec gry. Dobra, weźmy to. E, o, niektórzy petenci będą usiłowali cię oszukać. Powinieneś starać się przejrzeć zamiary nieuczciwego chłopstwa. Odmawiając im, podniesiesz swoje szczęście. Nie, to jest wróżka, nie wierzę w żadne gusła, także chciałem jej odmówić i dostałem szczęście.
Tabu.
<laughs> Zajmij się lepiej odbudową domów we wsi, bardziej się wtedy przydasz.
Go over A.
Nie trzeba od razu wycieczek osobistych. Jak nie da ma rady, to trudno.
Abode.
Wygląda na to, że nasz król to twardy orzech do wgryzienia. Nie, no nie dam się przejrzeć, typiaro. Dobra, wszyscy petenci ogarnięci, pora wyeksplorować zamek. Dobra, mam coś tutaj w sali tronowej mam cały czas. Chyba mój doradca albo gołąb?
Wowo.
Gołąb. O, czy to list od Asali?
Boa.
Coś jest napisane na kopercie.
Boa.
Tylko dla Cedani oczu.
Ah boa.
A, prawda, założę się, że Cedani będzie to chciała sama otworzyć. No dobra, czyli bym musiał iść teraz właśnie do Cedani, e, powiedzieć jej, że doszedł do niej list, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, Wojtek sobie śpi, z tym chyba nie mam nic do gadania. Tak, nie mam nic do gadania.
Doi.
Dobra, idziemy dalej. E, dzień dobry, Cedani, liścik do ciebie, moja droga córeczko. Mam coś dla ciebie.
Bayo.
Najnowszy list od siostry. Asalia!
Usiti.
Oddychaj, <laughs> oddychaj, pokaż mi.
Uru. Alakami.
Hej, pierożku, e, widzisz, co mam na myśli?
Rikisikuku.
<laughs> Razem z Mają przyjeżdżamy do Grewna, tak, tak. Napotkałyśmy bestie, których sobie nawet nie wyobrażasz. Co?
Ulanakele.
Jeszcze tylko jedna rzecz została do zrobienia i zobaczymy się za trzy tygodnie, obiecuję. Już niedługo.
Kubla.
Nie przekazuj pozdrowień matce ani ojcu. Asalia cię nie pozdrawia, tato.
Auste.
Yy, Okej. Bestie? Nie planuję chyba przywieźć mi nowego agenta.
Tokuwa.
Chyba bym tego nie przeżyła.
Kupana.
Co ja mam teraz robić?
Tabiwa.
Nie cieszysz się, że przyjeżdża?
Ui.
Oczywiście, to wspaniałe, ale nadal nie jestem gotowa.
Amokat.
Tyma ćwiczy strzelanie z łuku na murach, więc jestem sama.
Makush.
Wojtek zapadł w sen zimowy, mama jest zajęta, a książę umrze.
Kwa ana.
Co powiedziałaś o księciu? No nie, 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 nie.
Ukoi.
Cedani, książę nie umrze.
Bye.
Co ci tym opowiedział?
Uru.
Powiedział tylko, że książę jest bardzo chory. Nie rozumiem, dlaczego nikt mi nie może powiedzieć, co się z nim dzieje.
Kanalustu.
Czy Asalia będzie mogła go zobaczyć?
Momo.
Ta, nie martw się o braciszka.
Arabu.
Twoja mama i ja opiekujemy się nim.
Ku.
Przepraszam, ojcze. Myślałem, że może lepiej z góry przygotować się na stratę.
Ine.
Przez no, no wiesz. Yy, dobra. Yy, Eddie wydobrzeje.
Obawa.
Twoja mama i ja robimy co w naszej mocy, by się nim opiekować.
Kraton.
Książę zostanie z nami, obiecuję.
Tabon.
Twojemu braciszkowi nic się nie stanie, jestem tego pewien. I twoja siostra Asalia niedługo tu będzie.
Oikabo.
Czyż to nie ekscytujące?
Aua.
A, ojcze, proszę.
Uwa.
Okropnie się stresuję. Powitanie Asalii musi być perfekcyjne.
Adabo.
Nie martw się, nadal masz trzy tygodnie, tak? Tak powiedziała?
Ubaye.
Jeszcze dużo czasu na przygotowania.
Abiga.
Na pewno wymyślisz wspaniałe powitanie. Mam pewien pomysł. Chciałbyś zobaczyć?
Ah.
O Boże, kolejny psikus. Czyż nie prosiłem cię, byś była bardziej odpowiedzialna?
Bawoy.
Niech będzie ten jeden, jedyny, ostatni raz. Pokaż mi, na co się coś.
Arawo.
Tatidi.
Dobrze, zamknij oczy na chwilę. Boję się, co ona wymyśliła. Eee, czy ona się bawi ze mną w kotka i myszkę?
Boo.
O, tak jak myślałem, w kotka i myszkę. Jak było? Dobrze? Nie? Czekaj, a co tam jest? Yy...
Abowa.
Dobra, gdzieś się tu ukrywa? A może tutaj jest, przy tym. Widziałeś może Cedani?
Ibo.
Okej, dobra, to nie, nie możesz mi pomóc. Tutaj może się ukryła. Nie, tutaj nie.
Boo. Abayo.
Dobra, tutaj nie ma. Może tu, za regałami jest.
Hmm.
Co ja mogę tu kliknąć? A tu mogę iść dalej?
Kaboy.
Nie. Dobra, będę klikał po prostu wszystko, co mogę e, kliknąć.
Boo. Ibai.
Może za, za Wojtkiem gdzieś się ukryła.
Obawa. Abowa.
Co mogę tutaj jeszcze kliknąć?
Hey.
A, dobra, jest. <laughs> Nie widziałem tego, czasami to jest tak bardzo nieintuicyjne. Jeszcze raz, naprawdę.
Dobrze, że mam ograniczone pole do szukania jej. Dobra, do Wojtka idę. Wojtek śpi.
Abawo. Akaboa.
E, dobra, tutaj nie. Tutaj może jest. Pewnie tak. Dobra, jesteś za dobry. <laughs> Co to było schowane? O, dostałem pięć golda i lekarstwo. How nice, how nice. Bardzo dobrze, to było idealne. Mogłabyś popracować nad elementem strachu. A co jeśli kazałabyś Asali się schować?
Aboa.
Możesz udawać, że będziecie grać w karty, w chowanego. Każesz Asali znaleźć jakieś dobre miejsce i potem udawać, <laughs> że o niej zapomniałaś.
Go.
Ana
Skoro o tym wspomniałeś, jestem w stanie wymyślić coś o wiele lepszego.
Talaka Uka ana
To musi być coś, co jej tak zaimponuje, że zdobędę nowy tytuł.
Dadabiwa.
Wymyślisz coś, tylko proszę, nie wpakuj się w kłopoty.
Makava
Oczywiście, wasza wysokość.
Abo.
Zajrzę do ciebie później.
Makush
Okej, nie chciałam tego zrobić, ale chyba nie ma wyboru, jeśli chcę prawdziwie zaimponować Asali.
Adakuwa Ubla.
Żaden z psikusów mojej siostry nie będzie mógł się z tym równać. Operacja Śnieżyca. Boję się, co ty wymyśliłaś, kobieto.
Hmm.
Ten psikus wymaga specjalnych przygotowań.
Una.
Jestem pewna, że Julian mi pomoże. Po pierwsze, potrzebuję mnóstwa piór. O Boże, nie, naprawdę podejrzewam, co ty chcesz zrobić, ale boję się. No dobra, wróciliśmy tutaj do naszego e, tronu. E, w murach mam coś, także lecę po prostu do murów. Mam zadanie poboczne kolejne. E, co tutaj jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A, ty ćwiczysz z łuku. Dobra, to mogę z tobą pogadać.
Aye.
E, witaj, Tymo.
What a hello.
Jesteś zbyt spięty. Pamiętaj, celuj dokładnie tam, gdzie chcesz, by poleciała strzała.
Idel.
Wasza wysokość.
Oh.
Nie bawisz się scenami?
Boy kaboy.
Chodzi o to, co powiedziałem kilka dni temu? Nie musisz ćwiczyć strzelania z łuku, jeśli nie masz na to ochoty.
Where?
Mój ojciec wkrótce wraca.
Where?
Będzie ze mnie dumny.
Bawa.
Czy on ci przeszkadza, Julian?
What a
A, to naprawdę nie jest problem. Dobrze jest raz na jakiś czas zająć myśli czymś innym niż praca.
Ah.
Jest to tak naprawdę niezbędne dla produktywności. Pozwala wrócić do problemu ze świeżym umysłem.
Dabiwa.
Dobrze, doceniam, że spędzasz z nim czas.
Daboa.
Żałuję, że nie mam więcej czasu, by sam go uczyć, ale wiesz, jaka jest nasza sytuacja.
What a hello.
Ta, dobrze wiem. Proszę się nie niepokoić, wasza wysokość. Cała przyjemność po mojej stronie.
Me?
Chłopak jest naturalnym łucznikiem. No dobra, okej. E, mogę z Tom sobie jeszcze pogadać.
Eh?
Jakieś wieści na temat moich lwów. E, jeszcze nie mam nic.
Waba.
Mogę obejrzeć twoje towary.
Dara.
Dobra, i mam cztery wapienie. Mogę kupić sobie kolejny wapień.
Europa.
Dobra, bierzemy.
Bye.
Raz. Kolejny.
Ganamona.
Wa.
Dwa.
Amana.
Ayo.
Trzy.
I bym mógł jeszcze jeden sobie kupić.
Ona hero.
Dobra, weźmy sobie to.
Wo.
Dobra, okej. Mam trochę tego wapienia, wystarczy.
Wo.
Dobra. To pora teraz na eksplorację e, regionu.
Wo.
Nie wiem, czy za dużo czasami nie, nie, nie wydałem. Dobra, lecimy do regionu. Mamy tak. To już jest wszystko pozbadywane, rozstaje, tak? Poza zasięgiem dobrobyt, to jest zbadane. E, tutaj mamy dobrobyt i zmniejsz zagrożenie. To by się przydało. Tak szczerze powiedziawszy, to jest tylko sam przedmiot. Przedmiot i dobrobyt. E, przedmiot i dobrobyt. A to jest tylko za jeden, to ja chętnie tutaj pójdę. Ukryta ścieżka. Jeżyny i krzaki praktycznie zarosły ścieżkę, ale po kilku zadrapaniach agenci w końcu dojrzeli majaczący w oddali stary dąb. Okej, to było szybkie. Przedmiot i dobrobyt. Okej, potwierdź. Co dostałem? dziesięć tego i metal. Dostałem dwa razy. Super. How nice, how nice. Dobra, wioska w lesie. Co mamy dalej? Przedmiot i dobrobyt, ale to jest aż pięć. I tutaj mogę dojść do tego potężnego dębu. Mam aż sześć. To tak czy siak muszę zrobić, także no nie ma co zwlekać. Lecimy. sześć. Potężny dąb. Królewscy agenci odbyli długą podróż do potężnego, sękatego dębu, który stał w lesie niczym forteca. W środku przepastnego pnia leżało złociste cielsko olbrzymiego stworzenia z pazurami wielkości noży i dziką grzywą. Po dokładniejszych oględzinach agenci zauważyli krwawe plamy na dębie i matowe ślady krwi na lśniącym futrze. Niezwykła bestia umarła w lesie, daleko od domu. Może myśliwy ją znalazł. Janka nie będzie zachwycona, że jej ładunek nie przeżył. Dobra, nagrody, przedmiot i dobrobyt. Nowy wpis. Miecz dostałem i plus dwadzieścia do dobrobytu. Dobrze, bardzo ładnie. Mam jeszcze pięć do zbadania. To jest wszystko po, pozbadywane, a tutaj zdarzenie jest jakieś. Przedmiot i złoto. Przydałoby mi się złoto, nie powiem, że nie. A tutaj nielegalne myta, to też bym musiał się tym zająć. Tutaj też, ale myślę, że weźmy sobie ten wysoki most może najpierw, bo to przecież sprawdzałem już. Dobra, lecimy. Wysoki most. Agenci znaleźli punkt poboru myta, który wydawał się opuszczony w pośpiechu. Królowej naprawdę udało się zlikwidować myto. Nieco dalej rósł potężny dąb z grubymi, sękatymi ramionami sięgającymi ku niebu. Dobra, dostałem same złoto. How nice, how nice. Ile tego złota? Aż cztery. Dobrze. Nie mam już zasobów. Eee, zostało mi tak. Tutaj jakoś muszę dojść. Eee, mamy tak. pięć, dziewięć, dziesięć, czternaście.
piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i tutaj. No okej, no sporo tego mamy, nic więcej chyba już nie jestem w stanie tutaj zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. O, do mury mogę iść tej Jance powiedzieć, jak się skończyła przygoda z tymi lwami, nie?
Ah.
E, tak, moi agenci znaleźli jednego z twoich lwów.
Aboa.
Znaleźliśmy lwa schowanego wewnątrz pustego pnia drzewa.
Inamona.
Znaleźliście jednego? A, cóż za wspaniałe wieści, wasza wysokość.
Ay.
Dzień hojnej wypłaty jest tuż, tuż.
Abo.
Niestety, lew nie przeżył.
Kida.
Wygląda na to, że chował się przed myśliwymi, ale nie przeżył ich ataku.
Pa.
Martwy?
Panabora.
Więc myśliwi zwyczajnie zabili lwa i zostawili go tam?
Ah.
Spóźniliśmy się, przykro mi. To niebezpieczne zwierzęta, ale ludzie są równie ukrutni.
Tahibo.
Nie mówiąc nic o tym, jak wartościowe są te bestie.
Lamanoma.
Z jakiej strony nie patrzeć? Olbrzymia strata.
Nabora.
Te łabędzie tego pożałują. Daję wam moje słowo.
Ona hero.
Cóż, nie mogę wam zaoferować złota za martwego lwa, ale jego skóra może być nadal wartościowa.
Eh?
Zobaczmy, czy mogę dać wam coś w zamian. Hmm, co powiecie na portret legendy? To Torlando, widzicie? Jeszcze nie czytałem jego ostatniej książki Za królewską zasłoną, sól i pieprz, część pierwsza.
Europa. Alamo.
Plotka głosi, że pracuje nad drugą częścią. To jego magnus opus.
Bakubai.
To brzmi dość yy, sprośnie. Poza tym mówią, że drugie części się nie sprzedają.
Abiwa.
Ale obraz zatrzymam. Dziękuję. Dobra, mogę coś jeszcze
Papa?
Yara.
wziąć? E, solidne buty za dziesięć. Podejrzewam, że te buty mogą mi się przydać, żeby się udać do tych dalszych lokalizacji, żeby po prostu przyspieszyć e, i zaoszczędzić na tym, e, jak to się mówi, na zasobach.
Oi.
Dobra, nic tutaj nie, nie jestem w stanie ogarnąć już.
Ua.
Porozmawiamy później. Dobra, tutaj nic nie mam, tutaj nic nie mam. Eksploracji nie zrobię. Tu muszę jeszcze to ogarnąć. Dobra, to jest to, co, o czym mówiłem, że tutaj muszę mieć jeszcze jedno odblokowane tutaj i tutaj dopiero. A gdy będę miał te szybkie buty, które sobie mogę kupić za dziesięć golda, to mogę po prostu się teleportnąć tutaj od razu i zaoszczędzić o połowę mniej zasobów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczmy jeszcze w archiwach. Eee, tutaj mamy Asalia. Wysłała jeszcze jeden list zaadresowany jedynie do Cedani. Aurela. Królowa Aurela zaskoczyła wszystkich swoją determinacją i szybką reakcją. Aha, dobra, to co ona mi powiedziała na, na, na tym, na samym początku tego odcinka. E, w melancholię król robił co mógł, by poprawiać jej humor. Pomoc staremu przyjacielowi. Ty, mo dobra, ten sobie ćwiczy. Nielegalne myta. Do króla Aryko zlokalizowanie, usunięcie wszystkich znanych punktów poboru myta. Na południowy zachód od zamku. Król miał za zadanie Andrzeja Kuriera, który mógł... Dobra, czyli te, tego jeszcze nie ogarnęłem. Myślę, że nie mam tu więcej nic do roboty. Pora przydzielić e, sobie e, tutaj te rzeczy. Zagrożenie coraz bardziej idzie w górę. Mam trzydzieści. Dobra, e, najpierw potrzebuję agentów. Na pewno będę potrzebował tego. E, dwadzieścia dwa. Nie wiem, czy tą e, wezmę sobie, bo e, będzie mi potrzebna. Mm, mm, mm. trzydzieści siedem mam na minusie. Szczęścia nie potrzebuję, ale mogę je... E, nie, nie, nie mogę. Dobra. E, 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 e. Dobra, tu dostaję cztery, osiem, dwanaście. Weźmy sobie może dwanaście. Wydam na te, na podatki. Dobra, jestem na trzy y, goldy y, do przodu. pięć, siedem. Ale to i tak mam za mało. Także chyba myślę, że trochę tutaj sobie y, odstąpię i wydam na te podatki, nie? Żeby mieć chociaż te co najmniej dziesięć golda na te buty, nie? Okej, dobra. Mam coś jeszcze do wydania? Tak, trzy. Jeden mogę zabrać? Mogę, czyli będę miał zasobów dziesięć. Nic więcej chyba nie dam rady zrobić. Dobra, no to przechodzimy do tygodnia kolejnego. Dobra, tutaj mam to. Nie mam jeszcze rozrostniętego królestwa. Trochę mi brakuje. Dobra, kontynuuj. Do tygodnia szóstego, moi drodzy. Let's go. Zagrożenie wzrasta o dziesięć. Dobra, no to już wiem, czterdzieści.
Dawa.
Problemy się nawarstwiają, a czas ucieka. Muszę wymyślić, jak zdobyć ten wapień.
Obawa.
Hmm, może Janka ma go trochę.
Hmm.
Dobra, okej. W tym miejscu, moi drodzy, pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. E, mam nadzieję, że nic nie zepsułem teraz w tym tygodniu. Zostało nam jeszcze chyba trzy e, wapienie do zrobienia w tym tygodniu, żeby zaliczyć tego questa. Także, moi drodzy, no naprawdę gra mnie tak wciągnęła, że nie mogę się oderwać. Jeżeli wam się również ta gra podoba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz i widzimy się, moi drodzy, w następnych materiałach. Także trzymajcie się, moi drodzy. Na razie, cześć.